Nie każda misja przychodzi jako światło. Czasem przychodzi jako ból. Istnieją cierpienia, które nie znikają z czasem, bo jeszcze nie zostały usłyszane. Nie nalegają z powodu słabości, nalegają, bo niosą wiadomość. Rana, która nie przestaje boleć, może być przede wszystkim słowem, którego jeszcze nie wysłuchano, wezwaniem ukrytym w ciszy duszy. I być może bardziej niż w jakimkolwiek planie kariery, twoja misja ukryta jest właśnie tam, w tym miejscu, które najbardziej próbujesz zapomnieć. Viktor Frankl, ocalały z obozów koncentracyjnych i twórca logoterapii, odkrył, że człowiek nie przetrwa jedynie dzięki instynktowi życia, ale dzięki sensowi, jaki nadaje swojemu cierpieniu. Cierpienie, gdy zostaje odkupione, staje się kierunkiem. I to jest zapomniany klucz w poszukiwaniu celu. To nieprzyjemność ujawnia misję. To cierpienie, gdy przeżyte z prawdą, pokazuje drogę. Często szukamy sensu w tym, co lekkie, piękne, satysfakcjonujące. Ale niektóre powołania rodzą się na polu wewnętrznej bitwy. Nie po to, by romantyzować ból, lecz by go nie zmarnować. Jest jedno pytanie, które zmienia tor naszej historii. Czy to, co mnie zraniło, może też uleczyć kogoś innego? Kiedy odpowiedź przychodzi z uczciwością, ujawnia, że to, co wydawało się niesprawiedliwością, może stać się służbą. Ból, który nie zostaje odkupiony, zamienia się w gorycz, ale gdy zostanie przyjęty ze świadomością, staje się dziedzictwem. Nie dlatego, że przestaje boleć, ale dlatego, że zaczyna uczyć. Niektórych blizn nie trzeba ukrywać. Mogą być mapą, której inni potrzebują, by odnaleźć własną drogę. Wyobraź sobie pęknięte naczynie. Przez szczelinę wpada światło. To, co wydawało się słabością, staje się przezroczystością. I być może Bóg lub sens, który cię wzywa, czeka właśnie na to, aż spojrzysz z czułością na to, co próbowałeś ukryć. Pęknięcia nie są końcem, są początkiem czegoś prawdziwszego, bo tam nie ma już próżności, jest tylko prawda. A prawda, nawet poraniona, potrafi leczyć. Ból staje się cięższy, gdy próbujemy go przekształcić w produkt. Gdy to, co nas zraniło, zaczyna być wystawiane na pokaz. Istnieje subtelna pułapka w próbie przekształcenia misji w karierę. Nie dlatego, że źle jest być wynagradzanym za to, co się kocha, ale dlatego, że często rana nie została jeszcze uleczona i staje się sposobem na uznanie. Próbujemy udowodnić światu, że przezwyciężyliśmy, że zamieniliśmy cierpienie w sukces. Ale misja to nie wystawa. To wcielenie. A wcielenie wymaga ciszy, czasu i prawdy. Współczesne życie sprzedaje nam ideę, że cel musi być widowiskowy.
Że jeśli nie jest dochodowy, widoczny czy skalowalny, może nie jest wart. Ale to złudzenie. Nie każde wezwanie musi stać się karierą. Niektóre muszą po prostu zostać przeżyte. Niektóre istnieją, by być ziarnem zasianym w rozmowach, w gestach, w cichych obecnościach. Istnieją powołania, które nie błyszczą, ale trwają, które nie są nagłówkami, ale korzeniami. Niebezpieczeństwo zaczyna się wtedy, gdy mylimy cel z prestiżem. Gdy chcemy, by sens naszego życia również imponował. Gdy chcemy, by usprawiedliwił nasz ból, ale w sposób piękny, inspirujący, godny pozazdroszczenia. Tyle, że nie każda misja rodzi się pięknie. Niektóre rodzą się w ciemności i wymagają śmierci ego, zanim pojawią się w świecie. Cel to nie scena, to ołtarz. Miejsce, gdzie coś musi umrzeć, by coś większego mogło żyć. A gdy próbujemy żyć z misji, zanim zaczniemy żyć dla niej, przychodzi duchowe wypalenie, wycieńczenie duszy, bo coś, co miało być ofiarą, staje się ciężarem. To, co narodziło się jako głos, staje się celem. To, co było słuchaniem, zamienia się w presję. I misja zaczyna krzyczeć od środka, prosząc o ratunek, nie od świata, ale od nas samych. Często nie jesteśmy zmęczeni misją. Jesteśmy zmęczeni próbą udowodnienia, że ona ma sens. I to kradnie nam piękno prostej, uczciwej, cichej ofiary. Istnieje bardzo popularne kłamstwo. Rób to, co kochasz, a nigdy nie będziesz pracować. Ale miłość nie eliminuje wysiłku. Misja męczy, ale to inne zmęczenie. To nie takie, które odbiera życie, to takie, które potwierdza, że ono zostało użyte z prawdą. To zmęczenie, które pod koniec dnia miesza się z pokojem i ta różnica jest fundamentalna. Kiedy misja łączy się z istotą, nawet ciężar nabiera sensu. Ale gdy rodzi się z poranionego ego, staje się przymusem. Nie musisz zamieniać swojego bólu w firmę. Wystarczy, że zamienisz go w drogę. Wystarczy, że pozwolisz, by był twoim gruntem, nie sceną. Że cię prowadzi, a nie kontroluje. Możesz żyć swoją misją, nawet jeśli nikt nie nazwie jej pracą. Nawet jeśli nigdy nie stanie się projektem. Nawet jeśli nikt nie bije brawa. Bo wartość celu nie tkwi w tym, jak jest postrzegany, lecz w tym, kim się stajesz, gdy go żyjesz. A tego nikt nie może zmierzyć. Niektóre misje nie rodzą się w chwilach olśnienia. Rodzą się, gdy życie rani, gdy czegoś brakuje, gdy ktoś zawodzi. Ból nie wybiera dogodnego czasu na przyjście, ale niemal zawsze przychodzi w latach formacyjnych. I tam zostaje. Wiele ran, które nosimy od dzieciństwa, nie zamieniło się w wspomnienia, zamieniło się w funkcję.
Dorosły, który dziś słucha cierpliwie, być może był dzieckiem, którego nigdy nie wysłuchano. Przyjmowanie mogło się zacząć jako przetrwanie. Dopiero potem stało się cnotą. To możliwe, że nieobecność ukształtowała twoją obecność, że narzucona cisza stała się twoim słuchaniem, że ojcowskie opuszczenie wykuło w tobie emocjonalne schronienie. Niektórzy uczą się kochać, bo nigdy nie byli kochani we właściwy sposób. Uczą się być obecni, bo znają ból bycia porzuconym. A ta nauka nie pochodzi z książek, pochodzi z braku. Dlatego tak wielu opiekunów nosi w sobie zranioną duszę, nie przez deformację, ale przez formację. Może twoja misja nie była wyborem, może została ukształtowana jako odpowiedź, jako instynkt kompensacji. A z czasem jako wezwanie. Wiele spraw, które dziś obejmujemy sercem, narodziło się z tego, co kiedyś rzuciło nas na kolana. Obrońca sprawiedliwości mógł być kiedyś odrzucony. Kobieta, która dziś jest mostem, mogła być murem zbudowanym przez cudze ręce. Cisza, która kiedyś bolała, mogła nauczyć, jak zamienić ból w słowo. I tak cierpienie, choć nigdy niepożądane, staje się surowcem dla czegoś większego. Ale to dzieje się tylko wtedy, gdy wstyd zamienia się w współczucie. Gdy miejsce bólu przestaje być potępieniem, a staje się źródłem. Kto zna upokorzenie, potrafi troszczyć się bez osądu. Kto zna upadek, potrafi spojrzeć łagodnie na tego, kto jeszcze nie wstał. Prawdziwe współczucie nie rodzi się z teorii. Rodzi się z blizny, z pamięci, która jeszcze pulsuje, ale już nie krwawi, bo to, co jeszcze krwawi, może zatruć. Ale to, co już się zagoiło, może pocieszyć. Dlatego blizn nie trzeba ukrywać. One nie są błędami, są mapami. Pokazują, gdzie życie cię złamało i gdzie zaczęła się twoja misja. Nie są znakiem porażki, są śladami przetrwania. A przetrwanie, kiedy staje się służbą, staje się świadectwem. Może wszystko, co dotąd przeżyłeś, nie było odchyleniem od trasy. Może to była tajemna droga, cichy szlak, który doprowadził cię dokładnie tam, gdzie możesz zacząć prowadzić innych. Często wyobrażamy sobie, że możemy wypełnić naszą misję dopiero wtedy, gdy będziemy całkowicie uzdrowieni, gdy wszystkie rany się zamkną, gdy już nic nie będzie w nas bolało. Ale to mit. Pełne uzdrowienie nie jest warunkiem misji. Potrzebna jest prawda. Uczciwa gotowość, by rozpoznać to, co wciąż boli, i szczere pragnienie, by nie używać tego bólu jako broni. Służba nie wymaga doskonałości, wymaga zobowiązania do przejrzystości. Misja nie rodzi się z ciała bez skazy, ale z duszy, która już nie chce się okłamywać.
Istnieje pokora, której rzadko się uczy. Pokora przyjęcia, że twoja misja nie musi wypływać z talentu, ani z oczywistego daru. Może wypływa z przetrwania, może została uformowana w jaskini, w dolinie, w dniach, gdy nie wiedziałeś, czy dasz radę, a mimo to szedłeś dalej. Nie z blaskiem, ale z wiarą, nie z siłą, ale z prawdą. Nie każde wezwanie wypływa z tego, co robisz dobrze. Niektóre wypływają z tego, co prawie cię zniszczyło, ale nie zdołało. A gdy rana staje się głosem, coś się zmienia. Ale potrzeba ostrożności, bo ten głos może też stać się zemstą, może stać się żądaniem, może stać się potrzebą uznania. I wtedy misja się gubi. Wybór staje się moralny. Ból może dać ci słowa, ale ego może użyć tych słów do kontrolowania, nie leczenia. Dlatego musimy odwiedzać nasze rany z szacunkiem, z ciszą, z modlitwą, z rozeznaniem. Bo to, co wciąż pali, wypowiedziane bez ostrożności, może spalić, zamiast rozjaśnić. Święta praktyka może pomóc w tym procesie. Pisanie, ale nie jako katarsis, jako świadomość. Weź zeszyt i zapisz, co jeszcze boli, a potem z uczciwością zapytaj, komu to mogłoby pomóc? Jaką obecność mogłoby to zrodzić? Jakie współczucie mogłoby się z tego bólu narodzić? Nie chodzi o to, by wystawiać rany na pokaz, ale by rozumieć je jako świętą ziemię. Dziennik rany to nie krzyk, to ołtarz. Miejsce, do którego wracasz, by pamiętać, skąd pochodzisz i dokąd zmierzasz. Paweł apostoł nosił cierń, nie ukrywał go. Modlił się, prosił, by został usunięty i nie został. A kiedy nie został usunięty, został przyjęty. A gdy został przyjęty, stał się siłą, bo nie było już złudzeń. Była tylko zależność. I tam, w przyjętej słabości, narodził się prawdziwy autorytet. Nie ten, który przekonuje argumentami, ale ten, który niesie obecność. Cierń dla Pawła stał się przypomnieniem, że łaska wystarcza. Może twoja rana nie musi zniknąć, może wystarczy, by przestała krzyczeć i zaczęła szeptać. A w tym szeptaniu może kryje się twoje prawdziwe powołanie. Nie każdy ból jest gotowy, by go dzielić. Niektóre są jeszcze zbyt świeże, jeszcze krwawią, jeszcze mylą. A gdy służymy z rany, której nie dotknęło jeszcze miłosierdzie, nie dajemy obecności. Dajemy pilną potrzebę. Misja, która rodzi się z nieuleczonego bólu, staje się przymusem. Desperacką próbą ulżenia własnemu ciężarowi poprzez innych. Ale gdy ból został dotknięty prawdą, przeszedł przez filtr ciszy i akceptacji, staje się służbą. A taka służba jest łagodna.
Nie dlatego, że łatwa, ale dlatego, że wypływa z miejsca ukojonego. Istnieje subtelna, ale fundamentalna różnica między traumą a powołaniem. Trauma chce naprawić przeszłość. Powołanie chce pojednać teraźniejszość. Trauma szuka kontroli. Powołanie oferuje połączenie. Gdy mówimy lub działamy z traumy, nasza energia jest obronna. Nawet jeśli wydaje się piękna, próbuje coś udowodnić. Ale gdy źródłem jest powołanie, jest spokój, jest przestrzeń, jest rezonans. To, co pochodzi z powołania, nie domaga się wpływu. Po prostu przychodzi i zostaje. Jednym z najjaśniejszych znaków, że misja jest jeszcze zatruta, jest potrzeba uznania. Gdy mówimy o celu, no ale czekamy na oklaski. Gdy służymy, ale czujemy złość, gdy nikt nas nie zauważa. Gdy pomagamy, ale domagamy się uwagi. To nie zło. To ból, który wciąż się sączy. To ego, które wciąż jest poranione. To serce, które jeszcze nie zna pokoju. W takich momentach najlepsze, co możemy zrobić, to nie walczyć, ale zatrzymać się, wrócić do miejsca, gdzie rana się zaczęła i jeszcze raz wysłuchać tego, co nie zostało usłyszane. Modlitwa misji nie brzmi, jak mogę zostać użyty? To pytanie może ukrywać próżność. Modlitwa misji jest inna, spokojniejsza, bardziej świadoma. To szept. Poślij mnie, jeśli jestem gotowy, by nie błyszczeć, lecz unieść. Bo misja to nie występ, to odpowiedź. A prawdziwe odpowiedzi przychodzą nie wtedy, gdy chcemy być wyjątkowi, ale gdy jesteśmy dostępni. Dostępni, by kochać, nawet jeśli nikt nie zapamięta. Dostępni, by służyć, nawet bez nagrody. Dostępni, by iść, nawet bez wyraźnego kierunku, ale z cichym zaufaniem. Jeśli rana wciąż krzyczy, może to jeszcze nie czas, by mówić. Może to czas, by trwać w ciszy, by pozwolić, by została przyjęta, zanim zostanie użyta. Ale jeśli już nie krwawi, jeśli pulsuje spokojnie, jeśli nie domaga się, ale zaprasza, może to jest ten moment. Bo to, co już nie boli, ale wciąż porusza, może być dokładnie tym, co świat powinien usłyszeć. Nie jako wykład, ale jako obecność. Nie jako idea, ale jako życie. Może twoje powołanie nie ma nazwy, tytułu ani reflektorów. Może to rozmowa, którą powtarzasz z kimś, kto wciąż czuje to, co ty już przeszedłeś. Może to gest, milczenie, spojrzenie. I może właśnie to echo rany, która już nie boli, ale która wciąż pamięta. A jeśli tak jest, to nie jesteś zagubiony. Odpowiadasz. Odpowiadasz z całym sobą na coś, co kiedyś było bólem, a dziś jest kierunkiem.